Dobra, teraz na nagrywam.
Dobra.
No.
No to y, już?
No.
No to jak się zacznie? No, no, dzień dobry, witam Państwa, jestem Kapitan Mardo i znowu jest ze mną.
Case. Witajcie w grze Path of Exile. <clears throat> Ogólnie to...
No. Będziemy,
No, mów.
będziemy nagrywali także ciekawsze questy. Będziemy po prostu nagrywali, zlepiali w jedno i dopiero będą, bo nie ma co nagrywać całego, jak wchodzimy i się męczymy z mobkami.
No ba, chociażby z tym expieniem. Na przykład teraz, jak widzicie u mnie, to mam... E, mamy jeszcze ogólnie dwa questy, takie raczej dwie lokacje, gdzie są tak naprawdę poboczne, a naszym głównym questem jest przejście na... A, a nie!
Weź tu trochę.
Co? E, my, nie, jeszcze mamy jeden quest tam, wiesz? Ale dobra.
Tak? Co?
No, mamy tam na samym końcu, widzę. Teraz mi się zaktualizował.
Sorry, podałem.
W sensie, że musiałem go przyjąć wcześniej, no nie? Ale mi się nie pokazał w sensie na tej mapce. Dopiero teraz go mam. No, a dobra, nieważne.
Mm.
E, ale tak jak powiedział Mardo, będziemy nagrywać oczywiście tylko te lepsze rzeczy, takie ciekawsze.
Happy.
A kurwa! <laughs> A więc dobra, lecimy z tym koksem.
No. To zobaczymy się na questiku. No, że mnie wywaliło.
Okej. To idziemy.
No, zatrzymaj.
Turup, turup.
To jest to właśnie.
Pauza na picie.
Kurwa, najgorsze jest to, że dzisiaj muszę grać w tego
Ja już znalazłem.
Mhm.
Lola, tak nie chcę już, kurwa.
Już biją też.
E,
On ani jest, wiesz, tylko wbijasz to teraz.
Hmm, dobra. Uważać tutaj trzeba na kostki. Nekromanta wiem, że jest gdzieś przy ścianie.
A ile masz punktów już?
silny jest fire.
Kurwa, to mało. No to...
Mm, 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 mm.
Co? Silny jest?
Co tak tutaj? E, nie, słaby dosyć. Wskrzesza zombiaki, które są wolne i tak naprawdę gówno robią, nie?
Leci.
One są gorsze. Weź, weź sobie skoro.
Czemu ja też tego? Piękny samiec, bogaty samiec.
Wow.
Mhm. Ale jak wygrasz, to już dobrze. Znaczy, jak wbijesz sobie kod.
Mówi, że przy ścianie idziemy.
No. Masz suka. Ich damage to głównie tylko to, że szarże zrobią, a później jak już podchodzą, to gówno robią.
O, zombie fajnie.
Uważaj, bo to są takie bardziej zbufowane potworki, które właśnie cię bije po plecach.
Jest nekromanta gdzieś. O, bije mnie właśnie frajer.
No właśnie mówię. Tutaj zdarzają się tutaj, no niestety.
Nekromanta gdzieś jest.
No właśnie widzę, tam stoi. Trzeba go zabić, poczekaj.
Au.
Eee, przejdź, no. Dobrze, dzięki.
Ja pierw te frajery wbijamy może, co?
Co?
Mhm. W necie to miałem znacznie więcej dziennie czasami.
O, fajnie wygląda. O nie tak jest. Nie?
Chodź się potyje w razie czego.
Jak mu rzucają frajery?
Dobra, obszarówkę tutaj będę stosował.
Ja tak nie miał ochoty, kurwa ma. Ja się nie mam ochoty, właśnie.
Fuck, ucieka ten nekromant, specjalnie kurwa ucieka do tych chujów.
Żeby moby spolować.
No właśnie. Dobra.
Tak, clean and easy.
Już mam dosyć szczerze takich gier M M O, to już takie nudzi teraz też.
Złoto mi się przyda.
No chyba, że masz z sentymentem gra, to może sentyment.
Eee, b, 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 b. O, wodospad.
Aha.
Niagara.
Nie.
Kurwa! Seriously, pół życia. Co to za czapka wypadła w ogóle? Eh.
O.
Weź buty sobie.
Gdzie?
I tu amulet jest. Ja mam amulecik, więc...
Buty Energy Shield. O, amulecik. O, regeneracja życia może się przydać. O, sam się nas założył gdzieś.
No? Aha, czyli zarobiłem za, za nie dwa razy już.
Muszę sobie dać w manę ogólnie, wtedy będę mógł koksić tymi skillami z daleka.
Aha.
Póki co mnie nie crashuje.
No pewnie, że tak.
To dobrze.
No wyśmienicie.
O, jeny, jeny. Szarża i po szarży.
Pewnie. Na hordę. Na hordę.
Scroll of Wisdom.
O! Pierścień na life.
W necie mogłeś szukać, mówię ci. W necie, ja zamówiłem też ostatnio z neta. jeden but kropka p l.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
A ty. Z daleka. Ciskasz.
O, klapsy. Bardzo chętnie wezmę.
Ty wszystko kurwa zbierasz.
A, kto bogatemu zabroni? Się sprzeda hajsik, będzie na chlebek.
Ta, na dupę.
No, dupę też.
<laughs>
Coś zostanie.
To z reszty.
No.
Reszta na dupę. <laughs> A, jeszcze tu jest <laughs> quest taki o... Jeszcze jeden to jest quest w ogóle.
Gadające.
Tak?
Oczyścić wszystko.
O, no właśnie tutaj niebieską mowę bije.
Trzeba wszystko pooczyszczyć do ostatniego potworka, bo pamiętam, że ostatnio się kurwa...
Są tutaj takie grupka niebieskich. A, i biją mnie takim.
No, no.
Eee, gdzie jesteś? A, kurwa, aż tam, dobra. To ja tutaj załatwię te.
Buty Stające buty.
I będę szedł do ciebie. Bo...
No, to w sumie już posprzątane jest.
Okej, bo później właśnie szukać je, to, to jest chujowo.
To jest enemy.
Dobra.
No weź się rozproszmy może gdzie weź.
No, no, no tak, tak.
Wiesz?
Chodź teraz po środku i szukaj ich.
No idę, idę.
Oczywiście nam się zaktualizuje tutaj quest, kiedy wszystkie wybijemy. Patrz po...
No i dobra.
Chodź z otwartą mapą, to będziesz wiedział, gdzie byłeś już, nie?
No chodzę, chodzę, easy.
O, a ile tam było? O, dziesięć procent? Jaka różnica? Ile ile kosztowała?
Hmm.
No tak, no.
No chyba wszystko w sumie.
Hmm?
Chyba wszystko. No nie, trzy monsters left.
No. A, no właśnie, piszę. Jeszcze. Kurwa.
Jest napisane.
<laughs>
Nie ma za co morda. <laughs>
Zabiłem.
Jest jeszcze dwa. O, jest tu jeden. Jeszcze jeden.
Kurwa, szukaj takiego.
Jest, jest, jest.
O, jest, to dobrze.
Więc ja, ja grałem.
Jej! Jej!
Dobra, w sumie ja mam ten, teleporty, więc jak coś to zapraszam do mnie. Idźmy teleporcikiem. Chodź koło wyjścia może, co?
No dobra.
No i questik na nekromantę well done.
Aha.
Mm, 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 mm.
Co w ogóle za łańcuch? A, to był... To był pasek? Tak.
Gdzie ty biegasz?
Co? Eee, chodziłem w ekwipunku. Dobra.
Ej. I teraz mnie nie skraszowało.
Ciekawe, jakie są szanse właśnie teraz.
Co?
Nie kraszujemy teraz.
To dobrze.
No.
Kogo to był quest? Twój. Okej. Okay. E, tak, zabita nekromanta. Dzięki, dzięki, dzięki.
Czekaj, czekaj, ja sobie muszę za... za...
Ja już nagrywanie wyłączę.
Dobra, ja wziąłem tylko rzecz i styka. Okay. No, już tam gotowy?
Ja też.
Dobra. Jesteśmy w kolejnym miejscu trochę dalej, poekspiliśmy sobie i mamy ciekawego questa na rozpierdolenie takiego bossa w dungeonie.
Hmm. Dokładnie.
Jest tutaj troszeczkę taka mocna jadka, więc czemu by nie nagrać?
To Boga tam zabroni.
Dobra, gdzieś ten duży będzie, kurwa. My tu przez chwilę byliśmy i nas kurwa gonił koleś.
Tak mało chwilę.
Co?
Taką małą chwilę. O, jest.
Jakieś nowe skille mamy? Chyba cię zamroził.
O! Ale ty... Tyra. Tak troszeczkę.
<laughs> E, tam przesadzasz. Patrz, otruty już umiera, o, i dupa po bossie. Jakie rzeczy.
sto place. A sobie wezmę. O, masz tutaj ten. Bełty. Znaczy, no. Nie bełt.
Zaraz ogarnę.
Ouczam.
Wszystko ogarnę zaraz. Wszystko, wszystko.
No, nie przesadzaj.
Wszystko jest już kurwa moje. Już nic nie oddam, nie. Sko- skończyło się. Co tam czytasz, kurwa? Kto ci pozwoli?
A se czytam.
Kto ci kurwa pozwoli?
A, no to
To się przyda. E, jakiś armor chujowy.
Tunika.
Ale armor.
A, to są już wszystko. Patrz, tu się są szkielety wzięły.
Hmm?
Szkie, szkie, szkielety się tu wzięły.
Mam dwa punkty, ale nadal nie wiem, w którą ścieżkę pójść, kurwa. Po bossie będzie osiemdziesiąt tych punktów. E, dobra. E, whatever. Psychical damage, myślmy.
Je, mogę założyć teraz tą broń, tylko za którą?
A ja myślę, czy to... Kurwa, nie, a założę, a co kurwa? A to jest...
Czekaj, za to. To jest place, level, małe więcej ten. Physical damage. Speed.
Dobra.
Kurde, nie wiem.
Tu będzie dużo magów.
Chociaż...
Mhm. O kurwa, nekromant. <clears throat>
Gdzie ty jesteś?
Spoko, zabity. Teraz nekromanci będą łatwi. To będzie taki, wiesz, chleb powszechny. Powszedni.
Ale ten bosik taki?
Nie. Słabsza wersja na sto procent. Dlatego tak łatwo poszło. Ogólnie będą tutaj nekromanci chodzić teraz.
Ale też za złoto? Tak jak, jakby bosik?
Co? No tak jakby podłoski będą. No z żółtymi tymi nikami i będą też wskrzeszać te zombiaki.
Hmm.
Oczywiście jak zwykle im więcej takiego badziewia, tym ciężej, nie?
A jak jest tego w miarę, to można ogarnąć. O, mówiłem.
Ja to zapraszam do siebie, tutaj, tutaj mała taka rzeź jest.
<laughs> Ja też mam.
Taka malutka taka.
No jestem koło ciebie chyba.
Taka tam malutka prawie padam. Taka malutka taka, rozumiesz.
A, tam, tam jesteś.
A, biją.
Czemu ja się kurwa ruszyć nie mogę? Co jest? Kurwa rusz się, bo ja naklikam na te potworki i ten.
O, ale nie, to dwadzieścia cztery deksa. I jeszcze możesz go ten. Daj, bijemy tego skunksa.
Ja kurwa strzelam wszędzie, kurwa. Tym, <laughs> tym re, Renikarą.
Masz tutaj ten. Bierz ten amulecik. To się przyda.
Który? Eee, scroll i dwadzieścia cztery. Ja mam chyba więcej, wiesz? Eee, dwadzieścia sześć mam. <laughs> bo, bo kupywałem.
Biorę. Mi się też deks przyda.
No, tobie też. W sklepie miałem akurat okazję, więc kupiłem. Ty, ty, ty. A właśnie, jak co, możesz ulepszać też te łańcuszki i tak dalej, wiesz?
Promocja, promocja, ziemniaki cztery
Nie tylko zbroje.
No wiem.
Pierścienie.
Spałem.
Nawet butelki. Do picia, tam wiesz, potów.
No ale to w sumie dużo te ulepszenia nie dają, tak jak patrzyłem.
No, jak ulepszysz wszystko, no to daje ci coś już.
No, no, ale ile, ile trzeba tego wypieprzyć.
Dobra. Idziemy teraz tutaj. To jest scumbagowe, że strzelają kurwa przez ściany. Hmm, ojej.
Co?
Nie, nic. Zaskoczył mnie. Myślałem, że tu nic nie będzie.
Elo, o, dziękuję.
Cela. Cela. O! Eee, musimy znaleźć schody ogólnie.
E, tutaj nie.
Schody w dół.
Tutaj coś jest.
Nie.
O, tu jest przejście. Ojej, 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 ojej.
I tu gadają pod nosem, jak nagrywam. No.
A to chamy, nie? Trudno się mówi.
I to ona właśnie bardzo dobrze.
No, co to? Gada to beta. Tutaj jest ten, y, kolejny kołczan na przykład.
Fiolka z ma. Spoko, zaraz ogarnę.
Wow, jaki damage. No, to nawet.
Aha.
E, e, e.
Kurwa, wszystko niezidentyfikowane, co za gówno.
Czekoladę dostałem.
Co?
Czekoladę dostałem.
Smacznego.
E, nie, teraz nie wiem. O, waypoint jest na przykład.
O, mówiłem, że będą kurwa waypoint, ale daleko był. No dobra, to poczekaj.
To jest.
To ja tam dojdę i ten ogarnę sobie. A, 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 a tędy, okej. Ładnie wyglądają te waypointy.
Tutaj jest tutaj taka, taka niebieska mała jatka mobów. Trochę jest. Wow, to nie chcę. Tego też nie chcę.
Tam itemy leżą, to tam byliśmy. Hmm. Na dole nie byliśmy, to idziemy.
Bo, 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 bonfire.
Szkoda, że jak nie jesteśmy w grupie, to nie od, że jeden odkrywa i wiesz, oboje widzimy.
No, no, no.
Co jest? Kurwa, nie no, serio. Teraz którędy trzeba tu przejść?
Naokoło.
Tędy, okej.
Bo, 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 bonfire.
Co, nie ma tu przejścia? No serio? A tam na dole?
Trzeba na dół jeszcze zejść.
A tutaj jest, spoko. O, jest przejście, no. O, czekaj, bo tutaj...
Tak, już wlazłem. To czekoladę zjem.
Ale jest. A, to i tak nic nie było, spoko, chciałem tego sprawdzić, czy jeszcze nie ma.
Krówka. O kurwa.
Ech. O, pobroniaj mnie przez sekundę.
O! Co? A gdzie jesteś? Ja już wlazłem tutaj. A, jesteś też.
<laughs> Otwierasz czekoladę?
No.
<laughs> Twardy orzech do zgryzienia.
No.
A właśnie, jaka z orzechami?
O nie.
Kurwa, chociażby miało sens.
Krówka.
Kru... Jak krówka?
No. W środku to nadzieję zawsze.
Jest takie w ogóle?
No, Malaga to się nazywa.
Fajnie.
Od Wawela.
Bo tutaj jest kupę magów. Srają tą magią. Na lewo i prawo.
Co mi zabroni?
Ja kurwa. Z...
No, to tam mnie.
<laughs> Już leciałeś, widziałem.
<laughs> Bo ma akurat ten i ten to.
<laughs> A, to... A, nie masz.
<laughs> Nie, dobra, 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 dobra.
Spoko. W ogóle ty masz jak, jakiś kijek, widzę jakąś pałkę.
Następnego zrobię. Mm, mate.
A, tu były te schody wyżej.
Tak?
No.
No tam i tak chyba nic nie ma, co?
No, zaraz ogarnę. No nie ma, kurwa, no tak dla chuja zrobili.
Jezu. Dobra, czekolada.
Znaczy nie, no nawet lubię jak zrobią taką dla chuja trochę takich miejsc, nie? Żeby tylko po prostu wejść i się wkurwić. Ja tam, ja tam lubię. <laughs>
No tutaj zapraszam.
No tych magów nienawidzę. Gdzie ty jesteś? O, ty tam poszłeś.
No hejkę. O, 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 o.
To ja strzelam, <laughs> jak to? Z góry.
Ale dostałem trochę na ryj. Tego damage'a.
Bo oni też strzelają z góry, więc żebyś się czasami nie pomylił. Ja takie zielonkawe strzelam wszystko. Chyba zielonkawe.
Nie masz żółte.
No tak, żółto-zielonkawe. Ogólnie na tym, na moim ikonce skilla to, to są żółte kule na zielonym tle. Bo to, to zadaje damage od trzech rzeczy.
O.
Od ognia, od lodu i...
Spełniłem się.
i czego? Co mówisz?
Spełniłem się.
A co zrobiłeś?
Scroll of Wisdom dropnąłem.
<laughs> A wiesz, że już chciałem go zajebać. W sensie, że znowu zapomniałem.
No. Tak, tak.
No mam taki nawyk, no kurwa, zabierać wszystko.
Aha, mhm. Teraz nie wiem.
Ale opamiętuję się czasami.
No. Lepszy jeszcze dropnąłem. dwadzieścia dziewięć do tego.
Ten kijek?
Nie.
Rubin Link? A, to na life, a to nie potrzebuję. A ten pasek? Te, taki mam.
To jest... A nie, tu...
A! Nekromanta. Coś tam wypadło, sobie bierz. Ulepszyć chyba.
A se wezmę.
O, trzy punkty, kurwa, i później rozdawaj. Później myśl.
Ja polecę już wiem, polecę jeszcze.
Tam też stoi nekromanta, już go widziałem, kurwa, bo się zaświecił. Widziałem cię, suko.
Ale dobra czekolada, Boże. Ja sprawdzę.
Burżuazy.
Ups. To nie ja. Właśnie, to, to chyba będą też totemy.
No.
A takie chujosze totemy. Bo to chociaż będą coś widocznego robiły.
No tamten mocno jest też na pierwsze ładnie z tego.
No a to był tylko jeden totem taki duży. A tu będą e, totemy i przy nich będzie odpyty tych gówniarzy. Magów. O, łuk, ale chujowy. Dobrze wiedzieć.
No tu jest taki bosik już.
Co jest? Co mnie tak... Ja pieprzę, wszyscy się na mnie rzucili, aha, spoko. Bo, bo ich pod, podstrzelałem trochę, dlatego.
Gdzie ty jesteś? No tego bosika tyram.
Spoko, też ci trochę pomagałem. Tak strzeliłem ze dwa razy. Oczywiście niechcąco, nie, nie chciałem strzelać, nie? Po co miałem w niego strzelać w ogóle?
Nie. Tak.
Jakaś tu dziwna zbroja, a to dla ciebie. Do inteligencji.
No drzwi się otworzyć nie mogą, no. O, tu jakiś boł leży. Nie, jo.
Co leży?
A, łuk. A, jak mnie biją.
Fuck off, mam poty. Dobra, już nie mam.
O, klausy.
Eee, wow, ale tu rzeczy. Aż kurwa nie widzę nic.
Zapraszam dalej.
Itemów od pierdolca. Hmm. Gdzie ty poszłeś? A tutaj poszłeś, okej. Eee, wyjście tu jest, przejście.
To co, ale idziemy dalej, po eksimy sobie trochę pozabijamy.
No tak, tak, tylko tak mówię.
Może jakiś bosik się trafi.
Ten olbrzym, pamiętam, że był łatwy dosyć. W sensie, że raczej tylko jak się do niego podeszło, to był trochę taki scumbagowy, bo...
No ja tak mele, ja tylko mele się biję, więc...
Jak to? Masz firewalla.
<laughs> Takie, takie pocieszenie tam.
<laughs> Masz firewalla.
No tu jeszcze szkielecie został.
To już chyba było wszystko. Teraz tam byliśmy.
Na dole jeszcze.
No byliśmy.
Ale nie wszędzie. Mają na przykład nieodkryty teren tutaj.
No kurwa róg.
Ale... Co?
No róg kurwa.
No ale dobra, trzeba odkryć, tak? I patrz,
O kurwa, to nie... <laughs> Ile expa?
ile expa?
Ile by się zmarnowało? Szkoda gadać. <laughs>
No i widzisz?
A tam jeszcze jest coś.
No tam jeszcze coś jest.
No dobra, faktycznie może nas nie było wszędzie.
A to gówno jest, pewnie.
Tak, zapierdala.
Ja tego nie używam, bo później kurwa wpadnę w coś, jakiś tłum.
A jasne. Tam.
Puste pokoje. No dobra, to jest walne teraz może. Chuj, niech będzie. W ogóle co to pływa koło nas, tak lata raczej.
No to jest ten bufik. Patrz, tu na dole jeszcze, patrz no.
No ale co to? Kropla jakaś.
Tutaj zobacz, co tu jest. Jakby się jakąś cytadelkę przeoczyli.
No widzę właśnie.
No. Ale nie, już chcę iść na, na tam, to jak zawsze.
O, nie bądź już pretensjonalny, okej. Skrzynia.
Jak zawsze.
Co to było?
Wszystko sam muszę robić.
To był jakiś mm, mieczyk, ale już tam kurwa zostać nie mogłem.
Ale niebieski czy biały?
Zielony był. W sensie mm, <laughs> jego kolor, ale nie widziałem tego.
Oj, kur... Oż ty!
<laughs> Ten jak się męczył przy tym skrobu.
No bo nie mogę jak ten.
<laughs>
Jak ty go dropnąłeś, to jest taki siwy dla mnie przez chwilę i nie mogę go podnieść.
Tak? Lol, nie wiedziałem.
No też czasami, czasami masz takie niebieskie, nie, znaczy masz yy, szare itemy, takie już jak dropnę coś ten, to przypatrz sobie.
Hmm.
Dopiero po jakimś czasie ci się na tym...
Jak tam te kościaki kurwa tam strzelały, jak mam je zabić?
No jak, to już zabijesz przecież.
To, to był ten sztylet i był niebieski. E.
Gdzie ja tu widzę biały. Twój, no biały tutaj jest.
Tu.
Copper Sword?
No.
No to jest biały.
Jak, jaki biały?
No biały. To jest tylko ma staty niebieskie.
A. O to ci chodzi. Dobra. Gdzie kurwa?
Moniola.
Gdzie było te przejście?
Tutaj na górze.
Hmm. Na speedhacku cię... Raczej ty biegłeś na speedhacku, a normalnie i cię dogoniłem skrótami. <laughs>
Mm. Ja dałem ci fory.
Ta dupa.
Ej, całą czekoladę zjadłem, kurwa.
O, jest już krew. No to już to świadczy, że jesteśmy blisko.
Idziemy za krwią.
Zakładam, że chyba nawet na tym poziomie jest. O, tak, no.
O, jest.
Na tym poziomie. Gada kolesiówka. Chodźmy tam na górę, bo coś tam będzie pewnie. Średnio pamiętam, ale chyba coś trzeba będzie wziąć pierw. Coś trzeba zajebać, później...
Tak, jest. Książka.
No.
Tinder, Karol coś tam. Aha.
Dobra.
No. I wszystko jasne.
Wszystko rozumiemy, to idziemy. A, tutaj będzie. Chodź.
O.
E, ładna atmosfera, przytulnie, jak w domu. Jak u mnie w piwnicy, jak schodzę po ziemniaki, to identycznie jest.
Popyry. Mm, czego nie chciałem tam jeszcze.
No, coś tam chyba było.
Też jak popyry schodzę to.
Hmm?
Też jak <laughs> popyry schodzę to.
Identyczna atmosfera, nie?
Nie. Mm.
No to tak zawsze jest w tych...
To trochę mniej, więcej krwi. Tutaj tak. W ogóle. Ciała jakieś takie, nie wiem.
Jakoś tak, tak pusto tutaj, nie?
No.
No.
Coś tu jest ciekawego? Może tu jest jednak, że boss gdzieś zaraz.
A, jakiś mod pisze.
A?
Jakiś modulator napisał.
A?
No, ale...
Nie no, chyba będzie trzeba tam przejść.
Już nie ma też się. Nie biegnij tam, bo już tam... A nie, chociaż tam w lewo coś jest. Widzisz?
Dobra. Gdzie w lewo?
No. Przy wejściu.
Tam gdzie ja jestem?
Mm, przy wejściu.
O kurwa. Tam nic nie ma.
Ale idziemy. Korytarz jakiś może będzie.
Ja tam już wszystko opatrzyłem, tam nic nie ma.
O, bez kitu nic nie ma.
<laughs> Kurwa.
Ale to się wytnie.
<laughs> Tak, gówno, ja nic nie wycinam. <laughs>
Dawaj. Wygodny jebany.
By kurwa wycinał pół materiału. Ja ciągle z tą mapą wyjebaną kurwa chodzę.
Ja biorę to. Ja też. Mm.
Jak mi muzykę urwało. Ale chamsko kurwa. Słyszę w ogóle tego gościa.
O. Jak.
Drz drzeryja. O, jest. O kurwa, co się stało?
Jest, fajnie. O.
Walnął mnie z dupy. A, on ma jakieś dalekie, dobra.
E, nie jest taki silny w sumie.
A, on przyciąga, dlatego kurwa. Mnie zadał damage jakiś. Czemu się...
Brutus.
I czemu on się kurwa na mnie skupia?
Lord... Wow, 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 wow. Easy, amigo.
Fuck you, kurwa. Dobra. Łatwy był. We dwójkę to kurwa nie wiem.
Clean and easy.
My kurwa koksimy tutaj.
Nie wiem, czy coś ciekawego tu jest.
Znaczy my nie koksimy, my jesteśmy koksami. Um, tak średnio tu widzę coś ciekawego.
No, nic nie, nie ma.
Ach, kurwa, chuj. Eee, a coś tu jest? <clears throat> Jakiś czas? Przydałby się. Hmm.
I to tyle?
<laughs> No co, no był twardy.
No.
Trzeba przyznać, że nie, nie był aż taki miękki.
Tam jakieś drzwi są, więc chodź tutaj. Tam jest, o.
Czekaj, patrzę. Muszę kurwa badać teren.
I to tyle?
No tak.
No, no i dobra.
<laughs> No wyjdźmy chociaż. <laughs> Oddajmy questa. Mm. <laughs> I to tyle?
Eee. <laughs> Mówiłem, nie ekspijmy po, po drodze, nie? Musimy wyekspić, no i kurwa, no i tak wyszło to ekspienie. No, waypoint. Tutaj był. Kurwa, czemu nie odznaczasz tego waypointa?
A, nie widziałem.
Chodźmy, oddamy questa i możemy kończyć. W ogóle coś tam zaatakowało.
Czekaj, to ten wilk jeszcze bije.
Olej go, kurwa.
Tych hieny same się nie zabiją.
To nie Wiedźmin, nie musisz zabijać wszystkiego wokół.
A, padłem to jeszcze prawie.
To kurwa bieg był cięższy niż boss.
No, tutaj no jak sześć tam we mnie wpieprzyło.
Co ja chciałem kurwa zrobić?
Nie wiem, biegać po mieście jak idiota.
Co?
Biegać po mieście jak idiota.
To też, ale to zaraz.
O, easy, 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 easy.
Pierw posprzedawać trzeba.
Salo, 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 to sprzedam chyba, chociaż to jest fajne, ale i tak nie będę używał.
Aż kurwa.
Ech.
To nie chcę, to chcę. To... A, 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 a. Okej.
O, tak speed.
Co?
Nie, patrzę, tutaj jest...
O, jeszcze tu jest. No.
To jest ciekawego.
Znowu kurwa skille, bony! Ludzie, ja kurwa nie ogarniam tych, które mam.
Ja sobie wezmę chyba to.
Blow i melee jednocześnie, kurwa, to co to jest? Watch tour.
No i dobra.
Dobra, chuj, ja na razie będę kończył, ja sobie tu sam ogarnę te skille, kurwa, i...